Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, na moim kanale. Chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje, za łapkę w górę, za komentarze, za to, że ze mną jesteście. Bardzo jest to dla mnie ważne i bardzo jest to dla mnie miłe. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona odsłonami moich filmów. Bardzo, bardzo jestem Wam wdzięczna za to, że jesteście. Kochani, zrobimy sobie dzisiaj film Miłość w kartach. Może ktoś potrzebuje wskazówki, może ktoś z Was potrzebuje odpowiedzi na pewne pytanie. Zrobimy sobie takie czytanie, zobaczymy, jaki będzie Wasz odbiór. Będzie to czytanie ogólne, moi drodzy, więc bierzcie ze sobą to, co potrzebujecie, a resztę odrzucajcie. Nie dopasowujcie na siłę, bo z nie każdym to będzie rezonowało. To może być przekaz dla każdego, ale także może być dla części z Was. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. No to patrzymy. No to, kochani, patrzymy. Miłość w kartach. Co chcą przekazać energię odnośnie miłości? Jakie energie odnośnie miłości? Kochani, dla części z Was będziecie obierać inną drogę Waszą życiową. Coś, moi drodzy, poszło nie tak. Coś, co spowodowało, że postanawiacie odejść. Postanawiacie zostawić za sobą to, co ciężkie, to, co już nie wiąże, nie łączy Was z drugą osobą. To, co już nie spełnia swojej roli. To, co kiedyś było piękne, mam wrażenie, się zakończyło. Część z Was, kochani, będzie obierała inną drogę w Waszym życiu, ponieważ pewne rzeczy się przelały, ponieważ Wy już dłużej nie możecie tkwić w czymś, co nie spełnia Waszego oczekiwania. Taką podjęliście decyzję. Tego się trzymacie, ufacie sobie. Idziecie w zupełnie inną stronę. Wasze drogi się rozchodzą. To jest, kochani, dla części. Dla części z Was widzę, że kończy się pewien etap takiej ciężkości, takiego przytłoczenia, takiego pesymistycznego myślenia, takiego okresu czasu w Waszym życiu, gdzie, wiecie, były utarczki, były jakieś niepotrzebne wymiany zdań, były jakieś kłótnie, które Wzięły się, wiecie, zrobiły się z igły widły. To, kochani, odchodzi. Odchodzi od Was ciężkość, przytłoczenie, przygniecenie lub Wy decydujecie się na zmianę w sobie, ponieważ już nie chcecie, żeby w Waszej relacji była ta taka negatywność w sensie takiego wiecznego marudzenia, wiecznego czepiania się o cokolwiek. To, kochani, odchodzi. Odchodzi od Was ta ciężkość małymi krokami. To się wycofuje. Tutaj idzie, kochani, ku lepszemu. Dla części z Was widzę, oczywiście ja sobie tą kartę jeszcze dopowiem, ale tutaj może być tak, że po ciężkich dla Was chwilach, moi drodzy, bardzo dużym wsparciem będą dla Was przyjaciele, bliskie osoby w Waszym życiu. Ktoś wyciągnie do Was pomocną rękę, ale też Wy poprosicie o pomoc. To jest dla części. Dla części z Was widzę trzecią osobę w związku. Widzę trzecią osobę w związku, która trochę namieszała w Waszym życiu. Oczywiście dopowiemy sobie kartę, tak? Czego dotyczy ta sytuacja? Tak może być, ale niekoniecznie musi. To są tylko opcje, moi drodzy. Dobrze, zobaczymy sobie, od czego będziecie odchodzić. Z czym to się wiąże. Bo taką podjęliście decyzję. Wycofaliście się, kochani. Wycofaliście się ze świata zewnętrznego do własnego wnętrza. Potrzeba pobycia samym ze sobą. Wy sobie bardzo dobrze przemyśleliście pewne rzeczy odnośnie waszej relacji. Bardzo mocno skupiliście się na tym, czego wy chcecie. Zrobiliście taką inwentaryzację w sobie. Wiem, że mogę sobie pozwolić na wiele, ale pewnych granic przekraczać nie mogę. A tutaj pewna granica została przekroczona. Stąd wasza decyzja o odejściu. Bo się coś już przelało, bo coś poszło za daleko. No, coś takiego, kochani, mi się tutaj rysuje. Wy chcecie teraz skupić się na sobie. Jesteście osobami bardzo empatycznymi, bardzo wrażliwymi. Ta wrażliwość właśnie doprowadziła do tego, że zbyt mocno odczuwacie pewne emocje i już dalej nie dacie rady. Chcecie lekkości, chcecie spokoju, chcecie komfortu. No, dobrze.
Czas podjąć decyzję. Mam wrażenie, że decyzja przez Was już została podjęta. Mieliście ją bardzo długo w głowie, a teraz ona się po prostu... Ona została wcielona w życie. Ona została wypowiedziana. To jest zakończenie pewnego etapu w Waszym życiu. To jest sfinalizowanie tego, o czym już dawno myśleliście. No, ta decyzja jest zgodna z Wami. To jest takie, wiecie, takie uwolnienie się od dręczącej Was sytuacji. Jest Wam lżej w momencie, kiedy Wy już to wypowiedzieliście. Wy już tego dokonaliście. I teraz czekacie, jak się będzie sprawa przedstawiała dalej, jak będzie wyglądało Wasze życie. Wyczekujecie momentu, tak jakby decyzja została podjęta, ale teraz tak jakbyście Wy czekali na odpowiedni moment, aby ją wygłosić, bo też tak może być, aby ją po prostu oznajmić tej drugiej osobie o tym, że odchodzicie. Dobrze. Teraz zobaczymy sobie tą dziesiątkę mieczy. Odchodzi ciężkość, kochani, po jakiejś stracie, po jakimś zubożeniu, po osiągnięciu w waszym życiu już takiego momentu, w którym macie dość bycia w sytuacji takiej, która was cały czas ciągnie w dół. Wy od tego odchodzicie, bo już po prostu tego nie chcecie. Ten czas odchodzi, bo znaleźliście rozwiązanie tej sytuacji. Rozwiązaniem tej sytuacji jest otwarcie nowego etapu waszego życia. Domknięcie starego etapu powoduje otwieranie się nowego etapu, ponieważ wy potrzebujecie wewnętrznie zmiany i ta zmiana, kochani, się urzeczywistnia. Żegnacie ciężkość, otwieracie nowe drzwi, przechodzicie przez nie i zostawiacie za sobą te ciężkie chwile w waszym życiu. Tu są nowe możliwości, tu są propozycje wyjazdu, tutaj są, tu na waszej drodze pojawią się ludzie, którzy wam umożliwią dalszy wasz rozwój, tak? Czy to może być nawet, kochani, tak, że w stałych związkach odchodzi ta ciężkość, odchodzi to takie przytłoczenie i wy razem postanawiacie, podejmujecie decyzję o zmianie, o odnowieniu waszej relacji. Postanawiacie gdzieś wyjechać razem, aby odbudować to, co was łączy, to, co gdzieś tam się pogubiło, tak? To, co gdzieś tam zostało zapomniane i odsunięte na bok. Teraz będziecie, kochani, to razem odbudowywać. Dobrze.
Jakieś niezdecydowanie, jakaś... Widzę jakieś, kochani, niezdecydowanie, tak jakbyście nie byli pewni tego wszystkiego, co się dzieje. Tak jakbyście mieli świadomość tego, że zaczynacie coś nowego, ale nie macie do tego przekonania. Takie jakieś marudzenie, jakieś niezdecydowanie lub za czymś tęsknicie, za tym, co było lub za tym, co chcielibyście, żeby było. No, jesteście osobami twardo stąpającymi po ziemi. Ta sytuacja, która zaistniała w waszym życiu, w waszej relacji, moi drodzy, ona też spowodowała to, że wy trochę inaczej już patrzycie na ten związek, bardziej dojrzale, bardziej odpowiedzialnie, bardziej z takim trochę dystansem, nie czepiacie się już, wiecie, takich szczegółów i w ogóle. Bardzo dużo rozmów tutaj, mam wrażenie, było w stałych relacjach, odnośnie waszej relacji, odnośnie tego, co was łączy. Tutaj widzę taką już powoli stabilność, mimo tego, że jest jakieś tam jeszcze niezdecydowanie odnośnie próby reanimacji, próby tworzenia na nowo waszej relacji, ale ja myślę, kochani, że wy sobie to poukładacie bardzo ładnie. Dobrze. O co tutaj chodzi z tymi trzema osobami? No tutaj może być trzecia osoba w związku. Tutaj może być, kochani, tak, że związek jest stabilny, związek jest oparty na takich fajnych fundamentach, ale pojawiła się osoba trzecia. I teraz co? I teraz osoba trzecia pojawiła się, ale na zasadzie poznania. Tu nie ma fizyczności, tu nie ma zdrady. Pojawiła się osoba trzecia, ale to jest tylko mile spędzony czas. Tu nic z tego innego nie będzie, ponieważ wasz związek jest stabilny, oparty na zaufaniu, na szczęściu. Wy wiecie, czego chcecie i macie zaufanie do waszego partnera, bo on jest opiekuńczy, on dba o waszą relację, on dba o waszą rodzinę. Mimo tego, że mam wrażenie nawet, że on wam powiedział o tym, że kogoś poznał, ale ta osoba nic dla niego nie znaczy. Ale mimo woli wy czujecie stratę. Wy czujecie porażkę. Nie możecie sobie poradzić z tymi myślami. One wam po prostu cały czas tkwią w głowie. Nie umiecie się wyzbyć tych myśli.
Szybko jakieś idące wiadomości odnośnie czegoś nowego. Może wy myślicie, kochani, o czymś nowym. Może myślicie o czymś, co chcielibyście wdrożyć w waszą relację. Ale czujecie stratę, kochani. Czujecie poniesioną jakąś stratę, jakąś porażkę. Część z was będzie się wyprowadzać, część z was będzie zmieniać zupełnie adres zamieszkania. Będziecie odchodzić, zabierać swoje rzeczy i się wyprowadzać. Widzę odejście, moi drodzy. Zmianę waszego życia w zupełnie inną stronę. To jest, kochani, dla części. Zobaczymy sobie kartę wyroczni odnośnie relacji. Wiatr przynosi zmiany. Oczywiście, że wiatr przynosi zmiany w każdej kwestii. Zaraz sobie zobaczymy. Zaraz Wam poszukam. Czasami bym chciała tak bardzo szybko to znaleźć, ale okej, mam. 40. Już Wam czytam. Związki przechodzą przez okresy, w których partnerzy wydają się niezsynchronizowani ze sobą, a burzliwe emocje i nastroje grożą zniszczeniem statku. Być może ktoś zmienił zdanie i postanowił odejść. Widzicie, kochani, jak to się pięknie zgrywa z tym rozkładem. Te wzburzone morza oferują możliwości wzajemnego rozwoju, sposób na lepsze zrozumienie własnego serca i poznanie tego, czego potrzebujesz, aby być naprawdę szczęśliwym. Bądź pewny, że tego, co obecnie się dzieje, narodzi się coś dobrego. Znajdź tymczasowe schronienie i odsłoń się od problemów. Odsuń się od problemów, przepraszam. Powietrze się oczyści i wszystko będzie znów świeże i nowe. To też przeminie. Zobaczcie, kochani, jak się pięknie ta karta zgrywa z tym rozkładem, który tutaj jest. Część z Was się, kochani, będzie rozchodzić. Część z Was będzie próbować naprawić swoją relację. Odbudować tą relację, ponieważ jest tego warta. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.